Pewnie myślicie sobie, co to za nudziarz, od rana do wieczora tkwi przy fortepianie. Ale nic bardziej mylnego. Ignacy Jan Paderewski uwielbiał czytać. Biblioteka w jego domu była obszerna i świetnie wyposażona. Bardzo lubił też uczyć się nowych języków. Biegle mówił po francusku, po niemiecku, angielsku i rosyjsku. Uczył się również włoskiego i hiszpańskiego. Był właścicielem winnicy i produkował wino sygnowane własnym nazwiskiem.
Hmm.
Pasjonował się pszczelarstwem. Uwielbiał psy. Miał między innymi Bernardyna, Pekińczyka i mopsy. Świetnie umiał dogadywać się ze wszystkimi, których napotkał. Swego czasu zaprzyjaźnił się nawet z pająkiem. Pająk podobno przychodził i siadywał na fortepianie, słuchając, jak Ignacy gra. Gdy tylko zaczynał grać utwór inny niż etiuda tercjowa Fryderyka Chopina, pająk oddalał się od instrumentu. Wracał tylko wtedy, gdy słyszał tę konkretną melodię. Z tournée po Australii przywiózł papugę, która wchodziła do pokoju, gdy zaczynał ćwiczyć, i siadała mu na nodze. Tkwiła tam, dopóki mistrz nie skończył gry. A potem krzyczała: o Boże, jakie to piękne!